Wiele osób nie wyobraża sobie ogrodu bez wody. Nawet niewielki zbiornik sprawia, że otoczenie domu wydaje się ciekawsze. Dźwięk płynącej wody relaksuje, a szmer roślin przy brzegu sprawia, że przez cały rok możemy czuć się jak na wakacjach. Warto zastanowić się, czy zamiast tradycyjnego i banalnego oczka nie zbudować małego stawu, który nie tylko będziemy oglądać, ale w którym będziemy się też mogli kąpać. Woda zaś nie będzie wymagała stosowania chemii, bo podobnie jak w naturalnych sadzawkach, zachodzić w niej będą biologiczne procesy oczyszczania.
Idea założenia jakiegoś oczka wodnego zawsze nam z żoną chodziła po głowie i wydawało nam się ciekawym, aby w aranżacji ogrodu, który mieliśmy w planach, coś takiego wpleść, mieć taki element. I pewnego dnia żona powiedziała mi, że istnieją rozwiązania, które łączą dwa jakby elementy, czyli posiadanie oczka wodnego, jakiegoś małego zbiornika wodnego, również z funkcją kąpielową. Można się kąpać już od jakichś w miarę wczesnych miesięcy letnich. Myśmy pierwszy raz tutaj się zanurzali w tym roku już w czerwcu nawet, na początku czerwca. No, kąpać można się właściwie do późnych miesięcy letnich. Naprawdę ten staw w momencie, kiedy już jest zamknięty, kiedy jest wbudowany, jest napuszczona woda, no zaczyna jakby żyć swoim własnym życiem. To tworzy się taki odrębny, mały ekosystem.
Mariusz, skąd się wziął pomysł? Jak wymyślono, żeby zacząć budować stawy kąpielowe?
Myślę, że stawy kąpielowe wymyślił ktoś, kto obserwował naturę. Pomysł się wziął właśnie z obserwacji. To jest zbiornik wodny wyizolowany od otoczenia, w którym działają te procesy, które zachodzą w naturalnych zbiornikach wodnych. Woda jest oczyszczana dzięki działaniu żywych organizmów. Jako stawy kąpielowe są wykonywane i takie zbiorniki przy domach i duże publiczne kąpieliska. Wszędzie, gdzie zostały wbudowane, działają z sukcesem. Wszyscy są zadowoleni.
Zaletą stawu kąpielowego jest to, że można z niego korzystać także zimą, urządzając na zamarzniętej tafli ślizgawkę. W klasycznych basenach kąpielowych, które na zimę muszą być osuszone, żeby zamarzający lód nie zniszczył ich konstrukcji, nie jest to możliwe.
A na etapie projektowania na co trzeba zwrócić uwagę?
Trzeba przede wszystkim wziąć pod uwagę warunki miejsca, czyli wysokość wody gruntowej, rodzaj gruntu, w jakim będzie budowany, bo to od tego zależy konstrukcja i różne jeszcze urządzenia. Ważna jest lokalizacja. Powinien taki staw być zlokalizowany od słonecznej strony. Po prostu chodzi o to, żeby woda szybko się nagrzewała i żeby można było jak najdłużej z niego korzystać. Ważna jest sprawa wielkości. No, taka optymalna wielkość to jest minimum 60 m² tej powierzchni, w której będziemy pływać.
Ale 60 metrów to jest tylko ta część do pływania. Poza tym potrzebujemy powierzchni trochę więcej, tak?
Taki staw składa się z dwóch części, prawie zawsze. I jedna część to jest ta część, która służy do kąpieli, a druga część to jest ten filtr biologiczny. Na niego trzeba przeznaczyć minimum 30% powierzchni całego stawu.
Co to są te filtry i co one dają?
Najważniejszym elementem, w którym odbywa się oczyszczanie wody, to jest filtr biologiczny. Jest to rodzaj oczyszczalni hydrobotanicznej. To jest wydzielona część stawu albo osobny staw, który jest wypełniony odpowiednim podłożem i w którym posadzone są rośliny wodne.
W części filtracyjnej powinny rosnąć różne gatunki roślin, podobnie jak to jest w naturze. To one razem z organizmami tworzącymi plankton i drobnymi zwierzętami wodnymi tworzą ekosystem, w którym możliwe jest samooczyszczanie wody.
A to złoże, w którym sadzisz rośliny, ono ma jakieś specjalne właściwości?
Oprócz roślin wodnych, roślin naczyniowych, w takim złożu rozwija się mnóstwo innych organizmów, od bakterii przez pierwotniaki, grzyby, zooplankton. Ważne jest, żeby taki filtr miał jak największą powierzchnię biologicznie czynną. Chodzi o to, żeby podłoże, które jest zastosowane w tym filtrze, było porowate, żeby jak najwięcej powierzchni było dostępne do zasiedlenia przez te wszystkie organizmy, które współżyją ze sobą.
Staw najlepiej zlokalizować blisko domu. Parująca woda poprawia mikroklimat najbliższego otoczenia, a jej tafla widoczna z okien uspokaja. Taras, który jest jednocześnie pomostem, zachęca do wypoczynku i obserwacji życia toczącego się w głębinach.
Mariusz, skąd się ta woda bierze? Jak działa ten staw?
Ten kamień to jest początek układu. Tutaj powraca do stawu odfiltrowana woda. Stały dopływ wody w tym miejscu powoduje, że zanieczyszczenia, które wpadają i unoszą się na powierzchni, są odpychane w stronę filtra. Chodźmy zobaczyć, jak działa filtr. Stoimy teraz na ścianie, która rozdziela nieckę kąpielową od filtra bagiennego. Ona jest wykonana z kamienia polnego i na jej koronie są wprawione takie duże kamienie. Dzięki temu można sobie po tej ścianie chodzić. Może to być takie przejście do innej części ogrodu. Tu obok nas w najgłębszym miejscu stawu znajduje się odpływ denny. To jest miejsce, w którym zbierają się opadłe na dno części organiczne i odprowadzane są dzięki sile grawitacji i ruchowi wody wymuszonemu przez pompę do osadnika i dalej przez pompę woda powraca do stawu. Tu obok, w części filtracyjnej, na jej dnie jest położony drenaż z rur plastikowych, który został przykryty warstwą kruszyw i potem podłożem, w którym rosną rośliny. Woda, ta, która przez krawędź tej ściany, na której stoimy, przedostanie się tutaj, przesiąka przez warstwy podłoża dla roślin i przedostaje się do drenażu, stamtąd wpływa do komory pompy, która znajduje się za nami.
Sercem stawu kąpielowego jest filtr biologiczny. To tu woda oczyszcza się, a następnie przepływa do pompy, która tłoczy ją do kamiennego źródełka. Stąd czysta woda wpływa do stawu. Do usuwania osadów gromadzących się na dnie stawu służy odpływ denny, przez który woda kierowana jest do komory pompy. Pompa służy także do osuszania zbiornika. Wystarczy przekręcić dwa zawory, by skierować wodę nie do źródełka, ale na zewnątrz. Żeby zapobiec niekontrolowanemu wylewaniu się wody ze stawu, np. podczas długotrwałego deszczu, zbudowano studnię chłonną, do której spływa nadmiar wody. Częstym problemem jest woda gruntowa. Po pierwsze utrudnia budowę stawu, po drugie uniemożliwia jego konserwację, bo napierając na ścianki pustego zbiornika może doprowadzić do ich uszkodzenia i rozszczelnienia. Zapobiegnie temu rura drenerska zakopana poniżej niecki zbiornika i połączona ze studnią. Znajduje się w niej pompa, która usuwa wodę gruntową.